Ale jakby był sos taki jak tam w ćmy, to byłbym zadowolony.
Dobre w chuj.
Aha.
Działa, nie?
No.
A ja już mam bombę. Chłopie, oni mnie rozpoznali, specjalnie takie zrobili.
Może na pewno.
Na pewno, nie? Co one robią? Co jest?
Mhm.
Jebnij se drina. Bo mi głupio, że tak samemu jestem pijany, a już kurwa, oni specjalnie tam zrobili mocniejszego.
Aha.
Czuję. No ale to fajnie.
Ja widzę po tobie, no.
Bo nie muszę palić drugiego. Ale jest bomba. Aha. A jak się szwęda, ty, to mi północy, to mi nie jest. Co się dzieje? Chcesz jeden kawałek?
Ja już zjadłem swoją całą połówkę.
Tak?
Dużo trawy. No.
To jest, nie?
Będą ubrania KNG do kupienia niedługo. Tylko walczą o jak najniższe ceny dla was. Daniel drugiego Red Bulla wali. Ale będzie kurwa kino, wystrzeli go. My się bez słów rozumiemy.
Mhm. Grubo po 40. Albo śliczna dziewczyna przed chwilą. No właśnie ona. Ładna, nie?
<laughs> Daniele, kurwa.
Ładna pogoda. Wow. Wow. Idziemy, chodź. A, już, przepraszam. Jedz już spokojnie, chłopie, pij. Mordo, pamiętasz to?
Link tre.
Kurwa! Teraz będzie mi to działać. Ale to...
Jak ja to dopiję, to jest koniec. Po
No, będzie... Słucham?
A, nic, okej.
Który barman tak załatwił mi meduzę? Chłopie. Zróbcie teraz tak, shota. 5 minutes later. O, to i meduza.
Już szklanki jebły.
Mówiłem, że już mówiłem, że rozrabia?
Jeszcze jeden, tak ona zaprawę, czy na razie przerwa?
No co ty? Robisz się z go?
Bo już diabeł się we mnie włącza.
Nie. Ja idę ten.
Jeszcze jeden na kontrę można wrzucić.
Później, za pół godziny. Chodź się przejdziemy. Bo mi po tej pizzy ciężko.
Tak?
Tak.
Tak, wypiję to. Panowie, się gdzie odnosi to? Odnosi się to?
Możecie tam na okienko odnieść. Byłbym wdzięczny.
Odniesiemy. Ej, na pysk leci. Siema YouTubcio. Oj, pękło mi. Ojej. Przepraszam.
Ej, widzowie.
Ej, pierwszy raz mi się zdarzyło coś takiego w życiu, przysięgam. Żebym pobił.
I to, bo on za mocne łapy ma, widzi pan?
Ej. Pierwszy raz mi się w życiu coś takiego zdarzyło.
Mówiłem, zostaw to, bo ręce podniósł. Dziękujemy, przepraszam za kolegę, on tak ma.
Ja.
Nie wiem, kto go załatwił tym jednym, ale...
Ale... <laughs> Był bardzo mocny. Czekaj, lód jeszcze ci wrzucę tu.
Dobra, na luzie.
Dobra. Ale wrócimy jeszcze.
Ej.
Idziemy się przejść i wracamy. Ja. Ty, ale kino, ale wstyd. Weźcie, kasujcie te szoty.
Ej, mówiłem, nagrajcie to, co będzie za 5 minut.
<laughs> Ty mnie tak znasz.
Powiedziałem to. Ja to powiedziałem. Ja to naprawdę powiedziałem, że za 5 minut, co się wydarzy za 5 minut?
<laughs> Dawaj jeszcze.
Właśnie to się wydarzyło po 5 minutach.
Dawaj.
No.
Dawaj jeszcze jednego. No dobra.
Jezu. Ty pa jak płyną.
Tak. A jak my płynęliśmy, chłopie.
Zapłać za pizzę, zapłacona.
Zapłacona, ja zapłaciłem.
Chodź, zjemy. To co, przyjeżdża po nas jakiś widz, czy nie?
Ej, bo jest jakaś na Twitchu dzicz.
No.
Czy na Twitchu jest dzicz?
Niech przyjedzie jakiś widz.
Ale jest Twitch. O, na zdrowie.
Ej, tam jakiś skrzypek gra.
O, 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 o. Acia, acia, acia.
Tam jakiś ten gra.
Acia, acia.
Jak się patrzyła, widziałeś? To ja też od razu na nią.
No. Tak, widziałem. Kontra wzrokowa to była.
Ja kontruję zawsze. Jak ktoś się na mnie dziwnie patrzy, to ja od razu na niego też się dziwnie patrzę i jak ktoś się na mnie dziwnie patrzy, to od razu ja na kogoś się dziwnie patrzę i ten ktoś się wtedy stresuje.
To była wymiana spojrzeń. No. Ja nie mogę, kurwa, iść tutaj.
Chodź, chodź. Nie bój się, chodź.
Dla mnie tak, łeb mój na 360 stopni.
Ogra ręka, szklanka pęka.
No. Weźcie to szotujcie, co się stało z meduzą nie 5 minut later, tylko 30 sekund później.
O, lepiej na pysk poleciał, o.
Ja.
Patiro. <laughs> Patiro tam jechał.
Co?
No.
Uważaj, uważaj! Uważaj!
O. Nie wysyłajcie tego klipu.
Ojejku.
Dobra, ja zobaczę ten klip, bo ja nie pamiętam, jak to się w ogóle wydarzyło. Przecież to nie było możliwe, żeby mi wypadło coś z ręki, stary.
Jak ty to rozbiłeś?
Ja mam taki chwyt przecież.
Jak ty to rozbiłeś?
Patrz. Ja nie wiem, jak to się wydarzyło. Siema, YouTubcio.
No i...
Oj, pękło.
O, w powietrzu to złapałeś. Jak upadało, tak? Ja.
Ja.
Ale kino.
Pa. Kolaboracja.
Reptile?
Koniec.
That one I don't know. You sing good. You can sing.
No,
I heard you sing.
I can play.
You can sing.
O.
Nie, ja nie śpiewam.
You can sing. You can.
You want sing? Come on.
Oh,
Come.
Yeah, no problem.
Come on.
So you need you can see a taxi maybe.
Go sing.
what do you play? Can you play like a more? Can you play something deep? Like
Showing this guy a little bit.
yeah.
No i content stworzymy chłopaka.
Come on.
Oh,
You can go. You are after a SingStar in Poland, bro.
Go, you have here mic. Raz, raz, nie działa mikrofon.
I think it's off.
Włącz mu mikrofon, niech zaśpiewa.
Mike, are you guys create content?
Yes.
Oh, really?
Twitch to.
Twitch TV, Kongo TV.
Ah, nice.
Meduska.
Nice.
Say greetings from Kongo TV.
Okay, I will. Oh, the camera is recording.
Yeah.
<laughs> Okay.
Yeah.
No, it's live already.
<laughs> Okay, greetings from Kongo TV.
You don't see the chat in your.
<laughs> Yeah.
Yes.
You not have a chat in
Dawaj mu, niech zaśpiewa, zobaczymy.
Oh, I can see it.
On chce zaśpiewać, daj mu.
Basia, can you play?
Yeah, you can play. Play something. What can you play?
Can you play? But because
No, I can't play.
Play on Twitch.
I can only.
I am a beginner.
Nie, a ty na te, ty
Yeah, I'm beginner.
Ty graj, a on niech śpiewa.
graj, a on śpiewa.
Właśnie ja tylko tak dopiero się uczę na gitarze, także.
Co? No to się ucz, chłopie, no kurwa to...
No to co, a włącz mu mikrofon.
Dawaj, lećcie, no ucz się, no on też się będzie uczył.
Dawaj, on nawet a kapela poleci, dawaj, nie stresuj się w ogóle, stary.
Kurwa.
Ja zaraz freestyle nawet polecę, jak trzeba, dawaj.
Yeah, you can.
You can go, come on. Raz, raz, witamy serdecznie. Zapraszamy na występ.
Let's go.
Come on.
Well, you can play?
Which one?
Anything. Can you play something? Anything.
But.
Anything. Because I just sing on the spot.
Chłopie, mówiłem, że drina wystarczy walnąć, chłopie.
Weź zagraj, bo ty umiesz grać.
Come on.
It's a freestyle.
Tak, tylko on chce...
Yes, come on.
It's for Easter, so
A.
Yes.
you
Freestyle for Kongo TV, come on.
okay, for Congo TV.